Na torze ulicznym, a dlaczegoż by nie? O tym, że to całkiem dobry pomysł, przekonamy się już za chwilę. Sześciu czołowych polskich kierowców rajdowych w znakomitych samochodach Mitsubishi, Subaru, Citroen C2, Citroen DS3. To marki, to typy samochodów na co dzień spotykane na trasach rajdowych zarówno Polski, jak i Europy i całego świata. Wśród kierowców oczywiście Michał Bębenek z zespołu Platinum Rally Team, 34-letni kierowca z Bochni, niedawno siódme miejsce w rajdzie karkonoskim rozegranym zaledwie tydzień temu, zwycięzca Citroen Rally Trophy w roku 2010 i zwycięzca rajdu Polski w roku 2008. Kogo mamy dalej? Janek Chmielewski, 28-letni kierowca z Krakowa, syn znanego dziennikarza Grzegorza Chmielewskiego. Szymon Ruta, wielka nadzieja Orlenu. I znakomity start Grzegorza Bębenka, najszybszy Grzegorz Bębenek na starcie i on też jako pierwszy wchodzi w pierwszy prawy łuk i potem w ten bardzo ciasny lewy nawrót. Tylko 5 sekund zdaje się mamy na trasie, a więc ktoś tutaj nam nie dojechał. Grzegorz Bębenek na prowadzeniu przed Szymonem Rutą. Trzeci jest Janek Chmielewski w Citroenie DS3. To zupełnie nowy cały pilot oczywiście. Tutaj w kokpicie samochodu Mitsubishi Lancer. Bez zmian w kolejności Szymon Ruta, najmłodszy kierowca w Warszawie w tej chwili na drugiej pozycji. Tutaj na tym lewym zakręcie, na wyjściu na ulicę Senatorską, na plac Teatralnym jest jeszcze w ogóle nawierzchnia wyschła w dużej mierze po tym opadzie deszczu, który mieliśmy tutaj jakieś półtorej, dwie godziny temu, ale miejscami jest jeszcze wilgotno, a więc ta zmienna nawierzchnia sprawia, że wyjście.